Witaj. Oto znowu się widzimy, bo chcę Was zaprosić na kolejne, tym razem już ostatnie w tym sezonie, spotkanie dla przedsiębiorców i jeszcze ciągle online. Chcemy spotkać się po raz pierwszy już na żywo, jeżeli Pan Bóg pozwoli, czternastego września tego roku w stałym miejscu w sali konferencyjnej firmy Opus, ale na razie musimy dotrwać w tym sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia w formie online do końca. Chcę Was zaprosić w najbliższy poniedziałek na spotkanie przy Zoomie i YouTubie, gdzie jeden z nas, Piotrek Pytel, chce Was zaprosić na rozważenie pierwszego rozdziału listu do Koryntian. Jego temat, który chcę z Wami poruszyć, można by nazwać w ten sposób. O ileż więcej Bóg ma dla Ciebie niż myślisz. Chcę Ci to pokazać. To właśnie pokaże nam Piotr Pytel w najbliższy poniedziałek o godzinie osiemnastej. A teraz już taka krótka tradycja. Chcę Wam zadać pytanie związane z tekstem biblijnym. Pytanie brzmi następująco. Do jakich dwóch przeciwstawnych postaw i postępowań wzywa nas Jezus w dwóch różnych fragmentach kazania na górze? No dobrze, pytanie zadałem, teraz przeczytam te dwa fragmenty i od razu uprzedzam, odpowiem na to pytanie. Pierwszy fragment z piątego rozdziału. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapalają też świecy i nie stawiają jej pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. I teraz drugi fragment z szóstego rozdziału. Baczcie też, byście pobożności swojej nie wynosili przed ludźmi, aby was widziano. A gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy, gdyż oni lubią modlić się stojąc w synagogach i na rogach ulic, aby pokazać się ludziom. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, otrzymali zapłatę swoją. Ale ty, gdy się modlisz, wejdź do komory swojej, a zamknąwszy drzwi za sobą, módl się do Ojca swego, który jest w ukryciu. Powtórzę teraz pytanie, do jakich dwóch przeciwstawnych postaw i zachowań namawia nas Jezus w dwóch różnych fragmentach tego samego kazania na górze? Otóż odpowiadam na to pytanie zagadkę. Jezus namawia nas do tego, abyśmy w życiu stosowali następującą regułę. Wtedy, kiedy chcesz się ukryć, przezwycięż to i pokaż się. A wtedy, kiedy się chcesz pokazać, przezwycięż to i ukryj się.
Chcę Was zaprosić jeszcze raz na przyszły poniedziałek, na osiemnastą, na ostatnie spotkanie w tym sezonie w ramach spotkań dla przedsiębiorców, gdzie naszym mówcą i gospodarzem będzie Piotr Pytel. Zostańcie z Bogiem.